Powtórzymy sobie dzisiaj cyferki, które już znamy, tak? Chodź, Hania. Pokaż mi, gdzie tu jest jeden niebieski klocek. Proszę, Hania teraz położy klocek, jeden niebieski, w pierwszym kółeczku. Oluś nam pokazuje. Brawo, Hania! Super! Hania może usiąść. Brawo! Kto teraz weźmie następne klocki? Chodź, Adaś. Poczekajcie, teraz Adaś. Weź proszę dwa czerwone klocki. Gdzie są czerwone klocki? Tutaj! Dwa czerwone. O, Adaś da radę, dwa aż złapać na raz, to trudne. Tutaj do drugiego kółeczka. Jeden i drugi. Brawo, Adaś! Super! Wojtusia. Chodź, kochanie. I Anielkę. Wy musicie razem, bo tu są aż trzy żółte klocki. Weźcie proszę trzy żółte klocki do ostatniego, trzeciego kółeczka. Brawo, Wojtusiu, dwa na raz. Brawo! Jeden. Tutaj. Jeden, dwa. Jeden, dwa, trzy. Trzy żółte klocki. A teraz spróbujemy, żebyście to wy byli naszymi cyferkami, a nie klocki. Wiecie, jak spróbujemy? Tutaj jest cyferka 1. Poproszę jednego ochotnika. Chodź, Adaś. Dobrze, poczekaj, Wojtusiu. To Wojtuś będzie cyferką 1. Brawo! Teraz tu potrzebuję dwóch ochotników. Dwóch ochotników. 1 i 2, tak? Dwójka dzieci tutaj jest. 1, 2, 3. Tu jest trójka dzieci. Brawo!